Cześć Anony. Opowiem wam moją historię. Mam czterdzieści dwa lata, jestem po rozwodzie i pochodzę z Niemiec. Za dziecka byłem stulejarzem. Rodzice nie mieli krasnala ogrodowego, a że byłem mizerny i jestem kurwa nadal, to przebierali mnie za owego delikwenta i stawiali przed domem. Rówieśnicy spuszczali mi notoryczny wpierdol w szkole i kilka razy załapałem się nawet na falę. Coś jak bukakę, tylko że ze śliną zamiast nasienia. Każdego dnia w szkole przeżywałem koszmar, co zamieniło się w nerwicę natręctw, ale o tym później. Po zrobionym doktoracie stwierdziłem, że moje życie i tak jest puste i bez sensu, dlatego postanowiłem się schwytać brzytwy i zająć robieniem złych rzeczy. Długi czas miałem nawet swoją mentorkę. Raz ją ruchałem, w sensie lizałem, ale nic więcej, poza tym była hardo pijana. Dzień w dzień knuliśmy i knuliśmy, aż pewnego dnia kazała mi działać solo. Nie zerwaliśmy kontaktów, ale wpadłem w ten słynny super friendzone, kurwo. No i zacząłem robieniem różnych złych wynalazków, których nazwy kończyły się zawsze na frazę nator. Lecz zawsze przeszkadzał mi on. Pepe pan Dziobak, największy wróg wojenny. Czego bym nie zrobił, ta kurwa w kapeluszu zawsze obrudziła to w pył, krzyżując tym samym moje plany. Tego wieczora jednak to, co odpierdolił, to już przeszło wszelkie pojęcie. Była noc, a ja pochlałem za dużo melisy, więc leniwym i zdezorientowanym krokiem postanowiłem pójść do kibla, co by się nie zeszczać podczas snu. Otwieram drzwi, a co, co kurwa widzę? Tą jebaną amerykańską kurwę, siedzącą na moim klopie i czytającą gazetę. Zdaje się, że srał sobie do ryja, w sensie do klozetu. Machnął tylko ręką i nawet nie dostałem cienia wyjaśnień. Wkurwiłem się, no bo co bo miałem zrobić? Kiedy skończył już defekację, wyszedł i poszedł na kanapę przed telewizor i zaczął oglądać Animal Planet. Ja w te pędy przejrzałem łazienkę i zauważyłem, że wisi tam nowy ręcznik, którego nigdy nie miałem, i szczoteczka do zębów, szampon oraz mydło, które było całe we włosach. Pepe pan Dziobak postanowił się do mnie wprowadzić i zamelinować sobie spory kawał mojego domu. Pomyślałem sobie, nie ze mną te numery, ty niebieska kurwo. Jednak nie miałem żadnego pomysłu. Przestał nawet rozpiżdżać moje inatory, a w nocy trzepie kitę na poddziobaki na moim P C. Ma strasznie wkurwiający i specyficzny orgazm. Na jego podstawie nauczyłem się wysuwać takie wnioski. To już drugi rok, gdy Pepe pan Dziobak mieszka w moim domu, a ja? Ja wpadłem we friendzone z dziobakiem. Anony drogie, co robić, jak żyć?